Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dziewiątego lutego dwa tysiące czternastego. Dzisiejszy temat to pięć lat. Chciałbym Cię zapytać, czy wiesz, gdzie chcesz być za pięć lat? Czy masz tą wizję siebie za pięć lat od dziś? Na jakim etapie życia będziesz? Jak będzie wyglądał Twój spokój umysłu? Jak będzie wyglądała praca, którą wykonujesz? Jak będą wyglądały Twoje relacje z najbliższymi? Jak będzie wyglądał stan Twojego zdrowia? Jak będzie wyglądał Twój poziom finansowy? Jak to będzie wszystko wyglądać za pięć lat? I czy <laughs> wierzysz, że to, co będzie za pięć lat, jest bezpośrednio połączone z tym, co, co zrobisz dzisiaj? Że to, co ja za pięć lat będę miał, jak będę funkcjonował, jest powiązane z tym, co ja zrobię dzisiaj, co zrobię jutro, co zrobię pojutrze. Że to ma nie pośredni jakiś, ale wręcz bezpośredni związek. Że to, co dziś, czego się dziś podejmę, czy to, co dziś zaniecham w moim działaniu, absolutnie ma wpływ na mój stan życia, posiadania, funkcjonowania za pięć lat. Dlatego chciałbym, żebyś tą dzisiejszą niedzielę, w jakimś tam może ułamku, to nie przez całą niedzielę nie potrzebujesz, ale może żebyś chwilkę siadł czy siadła i, i zastanowił czy zastanowiła się nad tym, jak siebie widzisz tak naprawdę za pięć lat. Nie to, że gdzieś tam na ścianie masz napisane, że to tam będziesz taki a taki poziom mieć, że masz parę zdjęć e, dobrych samochodów i, i jakiegoś pięknego domu, jakichś jachtów, podróży, innych rzeczy powypisywanych. To jest fajne, to jest miłe, to jest e, potrzebne, oczywiście, że tak, bo to nastra- nastraja nas pozytywnie. Ale to wcale nie, wcale nie mm, upewnia, czy może inaczej, to wcale nie sprawi, że te rzeczy będą, że te rzeczy będziesz mieć, że te rzeczy e, będą ci się realizowały. Był taki film, była taka książka Sekret i myślę, że ona z jednej strony wielu ludziom pomogła spojrzeć na pewne rzeczy, z drugiej strony wprowadziła bardzo wiele zamieszania, bo <laughs> większość ludzi wyciągała wnioski, że nie trzeba nic robić. Tylko sobie dobrze wyobrażaj, a cała reszta już się stanie. Ale to nieprawda, bo trzeba z siebie naprawdę dawać dużo. Trzeba stawać się coraz lepszym człowiekiem. Trzeba naprawdę mocno się angażować w to, co się robi. A tam było w wielu miejscach to tak fajnie pokazane, że Potrzebujesz widzieć pewne rzeczy, że, to, że, że twoja wizja ma przełamać wiele barier, które gdzieś tam w tobie są, ale tak naprawdę to wszystko będzie wymagać pracy. Dlatego spojrzyj dzisiaj, gdzie jesteś i pomyśl sobie, czy, gdzie, czy, czy, czy za pięć lat masz szansę być w zupełnie innym miejscu swojego życia, ale w tym innym oczekiwanym, a nie w tym innym, co przyniesie od po prostu tak zwany los. W tym innym, w którym wcale nie chciałbyś być, no ale będziesz musiał być, bo, bo tak sobie rozplanowałeś to, nie planując na przykład, albo planując błędnie. Pomyśl sobie o tym, pomyśl sobie o tym, bo a, wierzę, że wierzysz również w to, że pobożne życzenia nie wystarczą, że nie wystarczy tylko nastawienie pozytywne i wierzę, że wszystko się kiedyś stanie, bo się musi stać, bo musi być dobrze. Wielu ludzi popełnia ten błąd i, i swoje marzenia właściwie, które im się wydają, że są wspaniałe i oczywiście są i że, że, że to ich życie ich doprowadzi do tych marzeń, w końcu się zamieniają na mrzonki, na coś, co tylko im przynosi nerwicę, stres i, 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 i w ogóle już w nic nie wierzą wtedy, ponieważ nie wykonują tej pracy dzisiaj, tej, która jest potrzebna do zrobienia dzisiaj. Pomyśl sobie o tym. Jeżeli masz dzisiaj kłopoty, masz kłopoty finansowe, masz kłopoty z relacjami, masz, nie wiem, jakieś kłopoty zdrowotne, całą masę różnych kłopotów, pomyśl, że za pięć lat właściwie to wszystko, czy zdecydowaną większość tego, z tych, z tych różnych rzeczy, możesz mieć unormowane, załatwione. Możesz być na tej bardzo pozytywnej, dobrej stronie życia, ale to, co będzie za te pięć lat, to tak naprawdę zależy od tego, co zrobisz dzisiaj, co zrobisz jutro, co zrobisz pojutrze, po pojutrze. Zależy od teraz, od tego czasu spędzanego teraz. Bo czas minie, wiesz o tym doskonale, nie będę tu ci powtarzał starych haseł z wspaniałej literatury motywacyjnej, że za pięć lat możemy być tylko pięć lat starsi, ale możemy też za pięć lat być nie tylko starsi o pięć lat, ale możemy być bogaci nie tylko w doświadczenia, ale to wszystko, co, co człowiek ceni, czego człowiek chce, o te wszystkie wartości i niematerialne, i materialne. To od nas zależy, naprawdę od nas zależy. Twoje życie zależy od ciebie, moje życie zależy ode mnie. I, i trzeba naprawdę serio do tego podejść. Trzeba naprawdę się poważnie nad tym zastanowić. Może warto dzisiaj o tym trochę pomyśleć. Jak, o czym marzę, co chcę, w którą stronę zmierzam, czy jestem na tej ścieżce tak naprawdę, a czy realnie coś dzisiaj robię, żeby to wszystko zmienić. Czy czekam? Czy czekam, że coś się wydarzy, coś z zewnątrz przyjdzie i coś sprawi, że, że będzie mi łatwiej, lepiej, prościej. Choć ci powiem, że to drugie, że coś się wydarzy, coś się sprawi, to nie przyjdzie. To musi być twoja decyzja. I musisz dzisiaj zmieniać to swoje życie, robić pewne rzeczy, wychodzić poza koło komfortu, żeby za te pięć lat to życie było wspaniałe, żeby to życie było takie, jakim chciałbyś, żeby było. Do